Film posiada napady głupawki mojej i Rejwen X D.
Time that my lips start walking. I'm a couple in and you got me talking. It's about time that my lips start walking.
Hej, Katia, Klaudia, witam was w nowej, w pierwszym odcinku z nowej serii pod tytułem BEKA. Dzisiaj jest ze mną Rejwen. W ogóle loguję się na moje drugie konto,
No!
na którym będzie BEKA.
No, dosłownie.
Dobra, więc w tym odcinku Beki będę sobie kupować V I P a na rok.
Za darmo!
Okej. I w ogóle ten sposób na pewno działa na darmowego V I P a.
Na pewno!
<laughs> Działa.
No, nie miał działać!
Działa, działa. Mi zadziałał.
Nie. Ja kupuję sobie również wipkę na roczek.
No właśnie, Rejwen też sobie kupuje V I P-ka na rok. I kupujemy sobie właśnie teraz.
Już na roczek, oczywiście z błędami ortograficznymi X D D D D D. Ej, ja, ej, e, na trzy cztery, ten, e, ten, wiesz ten, link, że zmieniamy, że e, kosztuje zero złotych.
Wiem, czekaj, zaraz.
Ja już jestem na stronie tej PaySafeCard.
V I P, czekaj, V I P na łok. Napisam za, za, czekaj.
Ja napisałam view, now, walk.
Ej, ja takie roz... Ja mam taki status.
Czekaj. V, V,
Odbierzemy stara V I P na rok, no bo jakże inaczej. Oj, dlaczego, dobra, okej.
Ej, już jesteś na tej stronie PaySafeCard, bo ja tak.
Okay. Ja zaraz będę, bo mi ladży przez nagrywanie. Okej, bierzemy płatność PaySafeCard i akceptujemy, co?
Ty to na pewno nagrywasz? Ty to na pewno nagrywasz?
Tak. I czekaj, dobra, zaznaczamy.
Ej, ciekawe, czy będziemy mieć spamy ten. Dasz pozdro? Dasz pozdro?
Dobra, teraz pierwsze liczby, które widzimy, zmieniamy, usuwamy wszystkie i zmieniamy na zero, zero.
Nie, na prostu zero ja zrobię. Ej, na trzy cztery, nie?
A właśnie, czekaj, ja podwyższę, żeby, były, żeby widzieli ten link, no nie, no bo... O. O, proszę, macie tu, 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 tu zaraz będzie, będą pierwsze liczby i tu było takich pięć liczb. Właściwie to była cena chyba. O tu i, i,
Tak, to była cena dał mnie.
i wpisujemy zero, zero, albo dobra, wpiszę samo jedno zero.
No i na trzy cztery, dobra?
Dobra, ale czekaj, bo ja sobie zmieniam diaksy i tak dalej. Dobra, dobra.
<laughs> Nie, nie.
Ej, no, no.
A, a sobie zmieniam. I zmieniam jeszcze, że V I P na, na rok. Na rok, na, na...
Na całe życie. Dobra, okej. Więc jesteśmy tu. Tu mamy tak i usuwamy wszystko z tym nawiasem.
No już mam, a ty?
I piszemy dziewięć milionów, albo nawet więcej, dobra, wezmę tyle, okej.
Trzy.
Ej, trzysta sześćdziesiąt pięć dni.
A! Zadziałało mi!
Ja biorę, ja biorę, ej, ja biorę, y, ja y, kliknęłam bardzo dużo piątek. <laughs> Jak są te dni.
Ej, patrz, zadziałało mi!
Serio?
No, podał mi ekran.
Ale nie udostępniasz. O teraz, ładuje mi się. Ty, no, no wiem, no wyślij ten, ten, wyślij ten e-mail.
Czekaj, teraz ja wezmę.
Wpisujemy adres e-mail.
Proszę, wpisujemy swój adres e-mail.
Dostałam pozdro.
Okej. Teraz klikamy zostań V I P. I na pewno nam zadziałało. No oczywiście, no.
No oczywiście, że się zadziała.
A teraz się lognę i zaraz do was wrócę. Okej, ja już jestem i loguję się na swoje piękne konto, na którym powinien być teraz V I P na rok za darmo. Za darmo!
<laughs> Rozumiecie to?
Za darmo!
Za darmo!
Okej. Werka do mnie dzwoni, nie odbieram. Nagrywam, sorry.
Ja się ustawię na nie przeszkadzać, nie wiem jak ty.
Zobaczmy, czy mamy V I P-ka na rok.
Co się kura stało?
Oczywiście, jest V I P-ek! Na pewno mi hajs przybył, serio, jest V I P-ek.
Co kura? Nie przyszedł mi V I P.
<laughs> Też nie, ale nie wiedziałam, na co wymyślony hajs.
Robię jeszcze raz.
Okej, a teraz idziemy rozdawać pozdra.
Tak, dokładnie.
Czekaj, zapiszę, tylko piszę. Łozdaję pozdra.
Ale pozdra? Jesteś dziecioszkiem? Jesteś dziecioszkiem? No kura, pytam się.
<laughs> Mówię tak. Czekaj,
Ej, ej, a ile trwa ten odcinek tej beznadziejnej beki?
łodaję poz... Co?
Ile trwa ten odcinek?
E, pięć minut.
Uuu.
I parę sekund, nie?
Cały odcinek to pięć minut.
Czekaj, bo mi kreskuje. Łozdaję po...
Czekaj, wy.
Z dół. Okej, więc teraz piszemy, kto chce pozdro, to ten zaprasza do znaj i tak dalej. No i będzie to oczywiście beka, będzie to zmyłka. No, o tak. Będzie to zmyłka. Kto chce pozdro, zaprasza do znaj. Okej, nie wiem czy, okej, dobra, jakiś bodzio. On chce pozdro chyba. Kto chce pozdro, zaprasza do znaj. Okej.
Jem, jem chipsy.
Dobra, pisze do mnie hej. Napiszę, opiszę hej.
Jem chipsy bardzo dobre.
Ok, ok. Już daję. Pozdrawiam cię.
Okej, już jeden, jedno, jeden osobnik się nabrał.
Jaki?
Jakieś serduszko, bodzio, serduszko. No już, pozdrawiam cię. On takie, ale pozdrowienie chce.
Nie ma takiego nikogo. Ale wszystko razem?
No już pozdrowiłem. Okej. Okej. Okay.
Który ma level?
No więc tak, dzisiaj, dzisiaj kończę ten odcinek. Był on tylko dla beki wyłącznie, żeby nikt się nie poczuł urażony. No, to tyle. A na końcu ja i Rejwen zaśpiewamy What the Fucksy.
Happy.
Tak naprawdę nie What the Fucksy.
A, a, a co?
I sexy and I know it.
Aha.
I'm sexy and I know it. Dobra. Więc pa.